Materiał promocyjny Teatru Wybrzeże w Gdańsku. Nagranie jest częścią programu Kultura Dostępna. Tekst czytany jest z OFF-u. Ujęcia koncentrują się na realizacji wydarzeń dostępnych dla osób głuchych i z niepełnosprawnością wzroku. Pojawiają się fragmenty spektakli z napisami w języku polskim oraz tłumaczonych na polski język migowy. Tłumaczki na pierwszym planie. Pierwsza jest wysoka i ma ciemne włosy związane w kucyk. Druga jest niższa, ma krótkie włosy i okulary. Obie ubrane są na czarno. Tłumaczą w parze. Na kolejnym ujęciu inny spektakl i inna tłumaczka, blondynka. Następne ujęcia pokazują spektakle z audiodeskrypcją, np. lektora w kabinie w słuchawkach przy mikrofonie. Niektóre kadry koncentrują się na detalach, napisach, słuchawce, odbiorniku do audiodeskrypcji, twarzy odbiorcy. Pozostałe ujęcia pokazują fragmenty spacerów sensorycznych w scenografii spektakli i ich uczestników, niewidomą publiczność i ich opiekunów czekających na spektakl w teatralnym foyer czy w trakcie zajmowania miejsca na widowni. Pojawiają się także fragmenty warsztatów z podopiecznymi Fundacji Aktywnych na Pomoc. Grupa ludzi w różnym wieku siedzi przy stołach w jasnej sali przypominającej szkolną klasę. Teatr to synteza sztuk. Dźwięki, obrazy, ruch, energia wykonawców i odbiorców. Wszystko to składa się na niepowtarzalne doznanie, jakim jest spektakl. Co w sytuacji, kiedy jednego ze zmysłów brakuje? Dzięki programowi Kultura Dostępna wprowadziliśmy do naszej oferty spektakle dostępne dla osób niewidomych i głuchych. W tej edycji w projekcie Teatr Otwarty zagraliśmy 3 spektakle z tłumaczeniem na polski język migowy i z polskimi napisami oraz 3 spektakle z audiodeskrypcją. Spektaklom dostępnym dla osób niewidomych towarzyszyły spacery sensoryczne, które uchylały drzwi do scenicznego świata. Uczestnicy mogli dotknąć rekwizytów i dekoracji przed przedstawieniem, zbadać przestrzeń spektaklu ze swojej perspektywy. W ramach działań edukacyjnych osoby z różnymi niepełnosprawnościami ze Stowarzyszenia Aktywnych na Pomoc stały się twórcami, dramaturgami, aktorami, reżyserami. Przy wsparciu naszej pedagogzki teatru stworzyli własne, w pełni autorskie słuchowisko. Czarne plansze z białymi napisami końcowymi i logotypami. Realizatorzy Mateusz Dąbrowski, Jakub Wadecki, Oliwia Niewidziała. Logotyp Teatru Wybrzeże. Z czarnego tła wyłania się czarna litera T. Robi wrażenie trójwymiarowej. Jej lewa i górna część zlewają się z tłem. T rzuca biały cień, który z ukosa przypomina literę W.
Logotyp ministerstwa, logotypy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz programu Kultura Dostępna. Poniżej tekst. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury, Państwowego Funduszu Celowego.